Dołączyły do spotkania. Mamy 37 widocznych zajętych miejsc. Dziękuję bardzo za cierpliwość, dziękuję za ten czas. Jest się na takiego typu spotkaniu wiele znaczy, bo no, punkt zainteresowania jest w toku, czujemy też liczne wsparcie, jeśli się kontaktujemy, zaś żadnym wsparciem byłoby sobie tutaj powiedzieć, że jest brak możliwością usłyszeć o czymś nowym. Oczywiście więc jeśli ktoś może powiedzieć o tym, co spotkało, tak też zapraszamy.
No witam serdecznie, jeżeli Stariani Krzepina <laughs> powiem, bo ja po prostu mam, słuchajcie, od niedawna też to urządzenie, wspaniałe urządzenie. Po prostu ja w ogóle, no jakby to powiedzieć, lampa, bo mówię na to lampa, prawda, no tak profesjonalnie to brzmi. Powiem, że światło spolaryzowane akurat wcześniej stosowałam, więc ja jakoś jestem tak związana, tak jakoś tak, no lampą, jako lampa, prawda, robi to na mnie i po prostu dobre zawsze wrażenie, mam zaufanie, bo w ogóle fizyka kwantowa, jak wiecie, to jest po prostu już sprawdzona dziedzina nauki i nie można jej podważyć, dlatego że no po prostu tak jak matematyka, nie? Jest to coś, co jest badane naukowo, stwierdzone i po prostu ci, co nie rozumieją, no to to jest po prostu, no to ich sprawa, no to powinni po prostu uzupełnić wiedzę. Ja tylko powiem, że na moim doświadczeniu, ponieważ ja no z tego wynika, mówię, że no stosuję od 30 lat profilaktykę, także mi nic, można powiedzieć, no nie dolega, rzadko kiedy cokolwiek mi boli głowa, ale no akurat kiedy miałam tą lampę, 3 razy miałam takie dolegliwości jelitowe, no trochę może stresu, może coś za dużo zjadłam, no przeprowadzka syna, no wszystko to jakoś tak było. 3 razy, słuchajcie, po prostu dosłownie to trwało 15 minut, nie więcej. Naświetliłam stopy, dłonie, bo wiadomo, tam są receptory, od tego trzeba zacząć. Później okolice brzucha, 15 minut, słuchajcie, wszystkie dolegliwości minęły. Także no, takie mam doświadczenie, z tego się bardzo cieszę, bo po prostu no, ulżyło mi i wszystko przeszło, także super. Wiem też od innych osób, które stosują tę lampę, nie wiem, tutaj jest Basia, czy nie ma Basi, może Basia powie. W każdym razie czytałam dużo, bo jest dużo materiałów, no i od tego też trzeba zacząć. A tak praktycznie biorąc, powiem, że co ja robię, nie wiem, może ktoś już się podzieli, ja biorę czajnik, trochę grzeję tą wodę, prawda, bo trzeba tą wodę, żeby to była strukturalna, nie zimną, tylko ciepłą, dobrze mówię, Grzesiu, tak? Żeby naświetlać tą wodę trochę ciepłą, tak?
Szczerze powiem, przenikalność ta nie ma takiej zasadności, by się cechować, czy jest zamarznięta, czy nie, bo patrząc na jedzenie mamy struktury też już zawiązane, a jednak to ma korzyści.
No tak, słyszałam. Tak.
Rozpoznawalne jest, że naczynie jest ciepłe, woda jest dalej chłodniejsza w środku.
Mhm.
Te zmiany ciepła to jest kwestia cieplna, zaś śmiało, jeśli będzie to i ciepła woda, to lepiej, bo taką wodę też częściej łatwiej wypić w większej ilości, jeśli ktoś woli cieplejszą, ale śmiało nie dotyczy to lewej czy prawej.
No tak,
I co to z wodą?
Mhm.
<laughs>
No właśnie tak mi ktoś powiedział, że lepiej właśnie strukturyzować wodę taką lekko ogrzaną, nie? Więc tak robię. I później po prostu stosuję ją do termosu wlewam, czy do bidonu. Chodzi o to, żeby mieć pod ręką, żeby cały czas pić ciepłą wodę strukturalną, a nie zimną, bo wiadomo, dla organizmu jest to lepiej, zdrowiej. No i wtedy tą wodą właśnie podlewam kwiaty, no gotuję, czy do zupy, czy cokolwiek. Także cały czas mam tą lampą pod ręką. O, ci, co są pierwszy raz na spotkaniu, to może widzą <laughs> podłączona i cały czas. Także taki mam nawyk już, że kiedy właśnie w tym czajniku tą wodę naświetlam, minutę mi się wydaje, że wystarczy, to wtedy od razu właśnie sobie naświetlam odkryte dłonie, tutaj twarz, także no po prostu taką mam, tak już taki nawyk mam i myślę, że ten nawyk taki trzeba sobie wyrobić, bo wtedy systematyczność przynosi, daje nam jak najlepsze efekty, nie? A nie, że może później, a to później i to tak, no, trzeba to systematycznie robić. Tak, dziękuję.
Dodam, że urządzenie ma to do siebie, że wywołuje taki stan na poziomie układu nerwowego, który przypomina nam głęboką wewnętrzną ciszę, a do tego jeszcze mamy takie uczucie błogości, więc w przypadku akurat tego urządzenia odbywa się to naturalnie, że chcemy sięgać po taką kurację i zrobić ją sobie od rana, bo po prostu nasze ciało bardzo szybciutko zapamiętuje ten stan i chce do niego naturalnie wrócić, więc jeśli ktoś nas słucha, a nie wątpię, że każdy z nas gdzieś w gronie ma osoby znerwicowane czy przygnębione, to na psychikę ma to urządzenie ogromne znaczenie, nie tylko zdrowotne, jeżeli chodzi o jakiegokolwiek rodzaju schorzenia, jak cukrzyca czy problemy z tarczycą, no mogłabym długo wymieniać, czy żylaki chociażby, bo mamy takich już podopiecznych, którzy 3 dni uwolnili się z tych kalafiorowatych żylaków. To przede wszystkim ten układ nerwowy, bo my jesteśmy praktycznie układem nerwowym, jesteśmy tą chemią, którą wyzwalamy mechanizmami, które mamy zapisane w tych połączeniach neuronalnych, a poprzez wytwarzanie to uczucie takiej wewnętrznej ciszy, spokoju i błogości, coraz częściej ten stan się w nas pojawia, a jak się pojawia, to tym samym zupełnie inaczej funkcjonujemy. Także dodam tylko tyle. Dziękuję bardzo.
To może ja coś powiem jeszcze. Dobry wieczór.
Bardzo miło słyszeć. Mamy czas bez ograniczeń.
Tak. Tak.
Witajcie wszyscy. Ja po prostu chciałam się pochwalić, mam chyba 3 tygodnie urządzonko i zaczynam się uczyć, jak korzystać z niego. I w tym krótkim czasie już doznałam takich fantastycznych właśnie odczuć, bo tak jak wcześniej tamta pani powiedziała, ja też dbam o zdrowie, suplementuję się, nie mam problemu ze zdrowiem, jest wszystko ok, ale za wszelką cenę, jak w tamtym roku zobaczyłam, raz miałam w rękach to urządzonko, postanowiłam go mieć, więc tak się złożyło, że mam go już 3 tygodnie u siebie, zaczęłam nim pracować i w zależności jak mam możliwość, jak mam drugą zmianę, więc rano sobie po przebudzeniu, ono jest przy mnie, przy łóżku, pracuję sobie intuicyjnie, ale tak przeczytając te instrukcje wcześniej na dłoniach, na stopach, także gdzie intuicja mnie prowadzi i co zauważyłam, wielką błogość na ciele, taką wewnętrzny spokój, takie połączenie z duszą nawet, wycisza umysł, poprawia myślenie, z taką harmonizację w organizmie wprowadza. I jest takie połączenie naprawdę, któraś powiedziała pani, boskie światło. Jak ja za pierwszym razem poczułam taką właśnie taką błogość i taką wdzięczność i pomyślałam sobie, Boże, ja będę wszystkim ludziom mówić, wszystkim znajomym i za chwilę mi się tak odpalali ci ludzie, komu ja będę dzwonić, mówić o tym urządzeniu, jak to fantastycznie działa. I to jest takie połączenie właśnie z moją duszą. Jestem taka po prostu wdzięczna, zadowolona, szczęśliwa, a jeżeli coś mnie naprawdę wiadomo, że żyjemy w świecie, pracujemy, ten stres czy cokolwiek z równowagi wyprowadza, jest to taka stabilizacja, która mnie szybko wprowadza właśnie w ten spokój. No, a wieczorkiem robię sobie rytuał po kąpieli, urządzonko jest ze mną, tak samo intuicyjnie prowadzę sobie na poszczególne części ciała, a później zauważyłam też, że jeżeli po brzuchu sobie właśnie pracuję, a kiedyś troszkę więcej zjadłam na noc, tak jakoś mi się tak zdarzyło, więc miałam taki metabolizm jakby przyspieszony, ale normalnie to jest takie fantastyczne odczucie, bo to nie jest taki jakby bodziec z zewnątrz, a dzieje się to wewnątrz. Naprawdę to jest takie unikatowe bardzo działanie. Świetne. Dziękuję.
To ja się teraz wtrącę, bo właśnie też niedawno mam właśnie to dla mnie to jest taka różdżka.
No.
No i zaczęłam właśnie tacie, mój tatuś jest troszkę już taki w podeszłym wieku i zaczęłam mu robić właśnie od stóp, dłonie, bo ma prawą rękę już ma taką niewładną i nie może nią ruszać, nie chce po prostu nią ruszać, no nie? No wszyscy mówią, że ma demencję starczą, ja twierdzę, że Po prostu nie jest dotleniony i też za mało pije. Jak jest ze mną, no to ja mu daję dużo wody i nawadniam go, ale no niestety ja mieszkam za granicą, a moja mama się wszystkim zajmuje, więc niestety daję mu tą wodę sokiem, ale no nic na to nie poradzę. Ale jak byłam właśnie akurat w lampę, słyszycie mnie?
Teraz już tak. I tu wyłączyło mikrofon. Słuchamy Ciebie dalej z uważnością.
I no właśnie, i zaczęłam tacie robić, bo to ktoś do mnie dzwoni, dlatego po prostu przełączam się automatycznie. I zaczęłam tacie po prostu w piątek już zaczęłam mu dmuchać. I on się tak czuł cudownie, jakby był chyba w siódmym niebie, a się cieszył. I w sobotę już zauważyłam, że on tą ręką mi daje cześć tak mocno i mnie słucha. Ja mówię tak, żeby potarł te ręce, żeby tak trzymał te, co tam jeszcze było właśnie, i mu zaczęłam właśnie stopy. On miał problem, właśnie miał na dużym palcu, oderwała się mu po prostu paznokieć i on nie mógł zejść mu, go to bolało. I zaczęłam mu właśnie cały czas w tym miejscu dmuchać. I w niedzielę dowiedziałam się, że jak już przyjechałam w niedzielę, w poniedziałek zadzwoniłam do mamy, to mama mówi tak, że mu odleciał ten, że po prostu to jakby taka ulga, że nic mu nie było, że żadnego jakiś tam nie dostał, nie lała się mu krew, no nie? I sama mówi do mnie tak, co ja mu zrobiłam, że on tak chodzi. Mówi tak, że on tak cały czas leżał i mama miała spokój, a teraz <laughs> mama śpi, a on potrafi wstać o godzinie 6 i sam sobie chodzi po domu, no nie? No, więc naprawdę to działa, bo widziałam właśnie po jego dłoni, że po prostu chciał nawet trzymać mi łyżeczkę. To już mi ten, tylko że jakbym ja już była na miejscu, to ja bym cały czas to robiła. Nawet jakbym zostawiła lampę, nie ma szans, żeby moja mama to robiła, bo moja mama wszystko robi. I ona po prostu nawet, no,
Meg, powiedz nam, bo właśnie to są takie właśnie niuanse dnia codziennego. Ludzie mają czas i go nie mają, ale przedzieramy się przez to, i że się tam udaje używać urządzenia i sobie czy innym. Powiedz nam tak, bo zawsze to jest największym wątkiem ciekawości, ile dni, chociaż tam policz na palcach, czy to było w ogóle na twój margines, bardzo się starałaś, żeby to w ogóle się dokonało, czy wystarczy faktycznie parę minut w przelocie w ciągu dnia, parę minut wodą szklaneczką?
ja parę minut zaczęłam, najpierw mu nie chciał pić, on zawsze zaciska zęby, jak ma pić wodę. Naświetliłam mu wodę, nagrzałam mu tą wodę, dałam mu tą wodę, wypił bez problemu. I wypił prawie 3 szklanki duże wody i nie było żadnego problemu. Zaczęłam mu właśnie te dłonie naświetlać. On był tak uśmiechnięty, że dawno go takiego nie widziałam.
On się cieszył, jak ja mu to robiłam. On nawet się pytałam go, czy chce, żebym mu jeszcze dmuchała. On mówi tak. I ja to robiłam też dla jego przyjemności, bo ja widziałam, że coś się dzieje, a ja w takie rzeczy wierzę. Są ludzie, którzy nie wierzą, na przykład moja rodzina jest rodziną, ja ich wszystkich kocham, ale ja jedna jestem taka właśnie, że ja w takie rzeczy wierzę. I ja właśnie powiedziałam tak, że ja tatowi pomogę i zaczęłam mu to robić, dlatego ja się staram, im wcześniej będę w domu więcej, to będę to robiła. Nawet mamie zaczęłam dmuchać, ale moja mama to woli ugotować coś niż mieć taki spokój wewnętrzny, siąść i na przykład nawet porozmawiać. Ona nawet czasu na to nie ma. Oni ludzie nie wiedzą teraz właśnie, na czym polega właśnie życie, że trzeba się zatrzymać i siąść, a ludzie tylko biegają, biegają za pieniędzmi, za wszystkim. Fajnie, pieniądze zawsze się znajdą, tylko trzeba w to wierzyć i zapomnieć o tym. Po prostu mamy i koniec. Ale niestety nie każdy jest taki na przykład jak ja czy wy. Wszyscy są różni, nie można nikogo zmusić do niczego, ale wiem, że jak ja zaczęłam coś robić w domu, to wszyscy się przyglądali, śmiali się, ale przyglądali i widzieli, co robiłam właśnie. I mówi mama tak, że on trzyma normalnie rękę, rozkłada, a on w ogóle ręki nie rozkładał. Więc naprawdę uwierzcie mi, że w tym coś jest. Poza tym ja usypiam przy tym, ja bym chciała sobie cały czas dmuchać i mam jedną prośbę, czy jest taka możliwość, żeby można było zamówić właśnie ten stojak, bo tak myślałam, żeby zamówić stojak do mikrofonu, ale ja nie wiem, czy to będzie właśnie pasowało, ten uchwyt. Jeżeli jest taka możliwość, bardzo bym chętnie po prostu prosiła o to, żeby można było to zamówić.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy. Myślę, że na to, jak Elżbieta poruszyła serca, pewno dała ducha otuchy do tego, by mówić o takich rzeczach. Także czujmy, że jesteśmy we właściwym miejscu, we właściwym otoczeniu i naprawdę, jeśli jest jeszcze po drodze tutaj komu mówić, co by było tym sprzyjającym.
Grzesiu, ja odpowiem na pytanie zadane na czacie. Bardzo istotne pytanie było, czy...
Ja też, ja tylko przepraszam, ja tylko bardzo chciałam podziękować właśnie, bo bardzo dużo informacji teraz dostałam, bardzo dużo. Teraz już naprawdę jestem w takim że temacie, że mogę już komuś dalej, dalej, dalej po prostu mówić, co i jak. Dziękuję jeszcze raz bardzo.
Dziękujemy Tobie również, Elunia. Teraz proszę tutaj.
Chciałam tylko odpowiedzieć na bardzo istotne pytanie, bo rzeczywiście w trakcie używania to urządzenie można byłoby powiedzieć, że hałasuje, albo zadać pytanie na ten temat, czy to jest hałas. W moim odczuciu i w odczuciu bardzo wielu naszych podopiecznych ten szum usypia. Wielokrotnie zdarzało mi się zasnąć i właśnie Grzegorz przychodził <laughs> wyłączyć urządzenie, bo już spałam i byłam po tej drugiej krainie. Natomiast też pamiętajmy, że dzieciom nawet, jak są malutkie dzieci, to szuka się specjalnych szumów bardzo pochodnych do suszarki, tak jak tutaj można byłoby zbliżyć dźwięk, jaki wydaje to urządzenie. Więc w moim odczuciu jest jak najbardziej to urządzenie ok.
Jeśli by komuś przeszkadzał hałas, zawsze można sobie pojechać do firmy, do Warszawy, skorzystać z trzech urządzeń i wybrać, bo każdy model w górę to ten szum jest zdecydowanie mniejszy. To wszystko, dziękuję.
No ja tylko chciałem się pochwalić, że akurat dzisiaj dostałem te urządzonko i tak się przysłuchuję i zaczynam już tą wodę właśnie pić, także dzisiaj będę pierwszy raz się dmuchał tym urządzonkiem. Pozdrawiam wszystkich.
Szanuję, szanujemy, bardzo, bardzo się cieszymy. Przede wszystkim dlaczego właśnie tego typu spotkania mają miejsce, ponieważ i dlaczego też firma nie daje takich by linków do rozrzucania na lewo, na prawo. Temat jest na tyle poważny i można to traktować jak każde inne urządzenie. Może trafić u kogoś w domu na śmietnik, nie wiem w jakich okolicznościach, bo przecież trudno w ogóle o wizualizację takiej sytuacji. To, że przychodzi ktoś do domu i mówi: znowu mi hałasujesz tym, ja to wyrzucę przez okno, poszło za okno. No cóż, dobrze. Bardzo się cieszymy, że możemy wspierać się właśnie w tym, aby to usłyszeć. Na dowód tego, jak moglibyśmy jeszcze bardziej wpłynąć na to, żebyśmy się razem jednoczyli. Chociażby tak, bo już jednoczymy się poprzez firmę, ale w obrębie tego tematu, tak jak mowa o uchwytach, o informacjach, to ułatwi wszystkim użytkownikom i partnerom możliwość przekazywania informacji. Wiemy kto od kogo, wiemy, że temat jest wyrywny, zawsze w sposób subtelny wyczuwalne jest, że temat jest znany, bądź z polecenia, bądź do zaopiekowania się, bądź do wsparcia. Tutaj widoczny taki Facebook, który będzie najbardziej chyba odpowiedzialny za to, byśmy mogli się tutaj jednoczyć i na wstępie zaraz po tym spotkaniu umieścić taką właśnie prezentację tu. Dodatkowo wydarzenie, które się tu odbyło, to jest proforma, budulec, nasze miejsce, gdyż byśmy mogli tutaj też i wrzucać osobno własne filmiki, tam gdzie istniejemy, istniejecie, żeby się to łączyło. Co więcej, są grupy, która akurat ta grupa wspiera się na rezultatach prosto z Polski i będą ze świata, żeby sobie to wszystko zobaczyć, co zamiast grzebać w internecie, wszystko będzie tam i będziemy widzieć też, jak cieszy się życiem z tych urządzeń. Jeśli chodzi o rezultaty, jest to grupa, więc jest większe zainteresowanie i przepustowość, tak więc tu na grupie możecie wrzucać zdjęcia, publikować co chcecie. Będziemy promować tym samym też tych, którzy by chcieli zapraszać lokalnie do siebie. Wszystko jest tu jak najbardziej ludzkie. Trudno jest się spotkać w jednym miejscu, w jednym czasie, ale poniedziałki i środy od tego są, by można było takich cudów usłyszeć. Na ten czas tutaj, gdy będziecie po prezentacji, tu umieszczę tą uchwyt i żeby sobie można było kupić do 50 zł taki uchwyt można sobie kupić. Jest to fenomen w prostocie i inspirujmy się. Minęła era wyłudzania pieniędzy, a przede wszystkim marnowania pieniędzy, chociaż póki są, póki da się jeszcze z tych pieniędzy stworzyć dobro w spokoju. Dziękujemy za falę inspiracji. Elżbieta Krzyżaniak, Elka, prezenterka, śmiało możemy tutaj bić brawa, dlatego że inspiruje nas, łączy Elżbieta Kowalska stacjonarnie w Warszawie i jeszcze wiele, wiele innych potężnych postaci.
<clears throat> Kochani, na czacie jest już wklejony link z namiarem na stojak, bo była prośba, więc tam proszę sobie zajrzeć na czat. Na ten moment to jest chyba najtańszy stojak, jaki można znaleźć.
Tak, stojak, uchwyt. Cóż bym mógł powiedzieć? Bardzo mi miło być możliwym prezenterem tej prezentacji, zaś sam fakt, że ktokolwiek przyszedłby z myślą, powiedział, chcę poprowadzić prezentację, oczywiście są tutaj odpowiednie tego typu możliwości i że jednocześnie będzie to bardziej kolorowe i że mamy tutaj taki właśnie cud technologiczny, za który też dziękujemy, że do nas trafił. Także teraz na szybko po prostu pokażę Wam, jak wejść po prostu na Google czy na Allegro, wpisać stojak na suszarkę, uchwyt stojak. Zawsze Chińczyki, ok, dzień dobry, Chińczyki, ale tutaj akurat po prostu dobrze, że ten stojak jest w odpowiedniej cenie. Trzeba uważać, aby zwrócić uwagę na koszt stojaka samego i koszt jego dostawy, ponieważ wiadomo jest, że ktoś chce być wywindowany, daje niższą cenę, ale jest większa dostawa i płacona od sztuki, więc w zakresie tym taka aukcja, jak już znajdziecie byle którą, tutaj od użytkownika akurat Lio Yo i generalnie to jest zakres do 50 zł, który jest odpowiedni. Gdy wejdziemy tutaj, porównaj oferty tego produktu, to to jest, proszę Was, akurat możliwy link, który wkleję na stronę, a tutaj poprzez najtańsze z 470 ofert, które na pewno informatycy wprowadzili jednym palcem, jest tu po prostu przeskok cenowy od 120 do 200 nawet złotych, jak kogoś poniesie. Aukcja wcześniejsza stać się droższa. Spokojną głową, Polacy jesteśmy mistrzami zakupów online. Przecież to jest nasza domena. W tych czasach powinniśmy z tego czerpać korzyści, żebyśmy my tak samo zamawiając produkty w firmie, wiemy, że nam nie dorasta firma do pięt od naszych wymagań konsumpcyjnych.
Generalnie chodzi o to, że pierwszym aspektem jest, że produkt z firmy, kiedy idzie 3 dni robocze, tu z Warszawy, ale sam fakt, że nie mamy możliwości dostać SMS-a o tym, że ta paczka idzie bądź zostanie właśnie jutro dostarczona. To generalnie apelujemy, by firma poprawiła, ponieważ jesteśmy ekspertami w zakupach online. Witamy w Polsce naszą firmę. Dziwię się, że jeszcze rok nikt o to nie zadbał, więc po prostu w nas jest siła, możemy jak najbardziej jednoczyć się i tu, i jak najbardziej taki link do stojaczka, proszę bardzo, tutaj. Proszę o łapkę, lajki, serduszka, komentarze. Myślę, że jeśli chodzi o to, pokój otwarty. Co więcej, pewnie przyjdzie usłyszeć też od Elżbiety Kowalskiej. Dużo dzieje się stacjonarnie. Ostatnio w Warszawie też wspaniałe pewnie materiały powstały. Dużo jest tego, co chcielibyśmy publikować, a gdzie to umieszczać i kto to ma oglądać. Więc zapraszam, naprawdę zachęcam do tego, by się razem inspirować, a kto by inny chciał spędzić tyle czasu online tworząc, a kto inny chciałby spędzić tyle samo dzieląc się tym z innymi. To jest wzajemne i jeśli można i dajemy sobie takie możliwości, to czerpmy z tego, bo łatwiej jest udostępnić dwoma ruchami palców materiał, który już powstał, niż ten, który mielibyśmy stworzyć. I łatwiej będzie nam istnieć i chociażby ciekawiej będzie w świecie rozpoznać za pewien czas, że taką informację można spokojniej odbierać za prawdziwą, ponieważ więcej dowodów z Polski, więcej świadectw, to więcej pewności, a przede wszystkim własne użytkowanie. Skupmy się tylko na sobie i będzie i tak, tak jakbyśmy chcieli. Więc naprawdę bardzo dziękuję jeszcze raz. Elżbietko, kochana, Eluniu nasza. Wspomnimy jeszcze o medytacjach na profilu Elżbiety Krzyżaniak. Również warto doświadczać wszelkich postaci energetycznych. Tutaj z pierwszej ręki Elżbieta na swoim kanale z pewnością odnajdziecie. Jeśli formuła, tak, potwierdzam.
Również dziękuję.
Dziękuję bardzo. To spotkanie będzie dobiegać końca z uwagi, że już zbliża się 20. Co do szczegółowych i innych pytań, także szukajcie odpowiedzi, jak Wam jest najbliżej. I życzę Państwu i tym, którzy jeszcze myślą, i tym, którzy już dawno się zdecydowali, jak najlepiej, jak najlepiej, aby po prostu dobrze się żyło. Dziękuję Wam i pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia, do usłyszenia w poniedziałki, środy o 18.
Ja również dziękuję za pomoc. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję, dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc.